Siemano widzowie, ja nazywam się Adek, witam was w kolejnym odcinku z mapy Szpakowo. <clears throat> Słuchajcie, <clears throat> siewy soi poszły momentalnie na tym nowym polu 100, 150. Ładnie tutaj zasialiśmy, słuchajcie, mamy tutaj tego powierzchnia pola 70 arów. Ładnie, ładnie. Wiecie co, przymierzam się <clears throat> do kupna, ale to pewnie w nowym sezonie, tak sobie tutaj jeździłem po okolicy, patrzyłem. Słuchajcie, pola numer 70, 47. O, te pole, o tutaj. Patrzcie, fajne pole. 102% plonowania i tutaj mamy prawie 2 hektary. Tutaj jest 5 hektarów, to jest za dużo. 2 hektary, 149 tysięcy, także tu będzie potrzeba trochę hajsu wydać. Ale pojawił się, słuchajcie, u nas nowy nabytek. Zaraz wam pokażę, także tak, słuchajcie, na szybko wracamy na naszą gospodarkę. I słuchajcie, na dniach, za jakiś czas pojawi się na naszej gospie trzeci ciągnik. A mianowicie, słuchajcie, ten ciągnik będzie ciągnikiem takim pociągowym. On ma 115 koni. Łup. Nasz Ford ma też 140 chyba 3 konie. I pojawi się też 150-konny ciągnik, tylko że Ford nie ma, z przodu ma obciążnik, nie ma tego zaczepu trzypunktowego i kupimy coś z zaczepem trzypunktowym. Słuchajcie, nawet nie wyobrażacie sobie, co to będzie, ale patrzyłem sobie już ciągnik. Niesamowicie fajny. Ale to na pewno w tym roku jeszcze przed sprzedażą na pewno wpadnie. Przed sprzedażami, przed zimą jeszcze. Będę chciał go kupić na lato. I teraz tak. 148 tysięcy na koncie. Słuchajcie, wydaliśmy, już wam mówię, ile wydaliśmy. Wydaliśmy 37 i 5 700 to jest 42 700, 42 700 zł wydaliśmy, ale pokażę wam na co. Czekajcie, tu wjedziemy sobie tędy, przejedziemy przez pola. Tu jak widzicie nasze Pola już dochodzą. I dzisiaj, jak już widzieliście pewnie na miniaturce, będziemy sobie bawili się z zielonką, z żytem na zielonkę, a mianowicie, dokładniej, żeby to powiedzieć, z żytem na kiszonkę. Teraz tak, ja sobie to zostawię tutaj. I słuchajcie, pokażę wam, co tu się zmieniło. No słuchajcie, siewy tam porobiłem, kukurydzę zasiałem, także to takie pierdoły tutaj porobione są. Tutaj big bagi, ale słuchajcie, patrzcie na to. Kupiłem takiego Forschlichta starego. Koleś za niego chciał 40 tysięcy. Ja za niego wytargowałem na 37 tysięcy Forschlicht. Troszkę używany jest, no nie powiem. Słuchajcie, ale to jest taka kosiarka do żyta, nie? Do tego, żeby żyto kosić wysoka. No i ostrze do niego tutaj te żyto, wiecie, wszystko pomalowane fajnie. Zapłaciłem 5700, też 6 koła chciał. Słuchajcie, ta maszyna i ten wózek z tą kosiarką to są od dwóch różnych właścicieli. Udało mi się skompletować w takim samym kolorze. To jest niesamowite. Dlaczego? Przecież można żyto kosiarką kosić. Tak, ale kosiarką, wiecie, ona jest dosyć spore te żyto. Ja nie chciałem się tu bawić. Z tym, że to zostawia dosyć duży pokos. I teraz ja nie wiem. Oczywiście herbicyd sobie tu zakupiłem, zobaczcie. Nie wiem, czy ta nasza belarka, czy ona dźwignie to, nie? Kręcenie tych belek. Słuchajcie, ona jest do wymiany. Zobaczcie, 15% uszkodzeń. Ja nie wiem, czy ja w ogóle chciałbym ją naprawiać, bo słuchajcie, czekajcie. Tylko zobaczymy. Ja pójdę, tylko przyniosę skrzynkę i zobaczę, ile by tutaj rozkręcę tam i zobaczę, ojejo, w jakim one tutaj stanie jest ta belarka. Bo tutaj wszystko poździerane, słuchajcie. Wszystko poździerane, wszystko porobione. Co jest? Czemu nie mogę tego otworzyć? Nie działa mi warsztat pojazdu. A tutaj też nie działa. O, okej, dobra. Czekajcie, bo tutaj czasami jest ciężko z tą skrzyneczką tutaj. Też nie działa. Tutaj.
Też nie działa. Dobra, mniejsza o to, słuchajcie, w każdym razie ta belarka chyba pójdzie na sprzedaż. Ona chyba około 200 czy 300 kostek już, wiecie, zrobiła tych swoich, nie? To niech tu stoi. I ciężko będzie, słuchajcie, trzymać ją dalej. Nie wiem, pomyślimy. Może coś się wymieni, wiecie, na szerszy tutaj chwytak, bo tutaj będzie szerszy ten. Dobra, jedziemy, słuchajcie, na dzisiaj na zielonkę. Dzisiaj taki mam plan, tylko będziemy kosić tam na zielonkę te rzeczy. Czekajcie, tutaj czy jest jakiś kabel? Jest. Światła podłączymy, dobra. Dobra, dobra, dobra. <clears throat> Niech tak będzie. Wchodzi się z drugiej strony. O, tu po schodkach. Dobra. <clears throat> I teraz tak. Palimy. O ja. Podobno nowy silnik tu siedzi w tym <clears throat> Forszlichcie, ale ile to prawdy w tym jest? No co, jeździć, jeździć, jeździ, nie? Dobra. Ruszamy, słuchajcie. Wiem, że to jest takie dosyć szerokie. Zobaczymy, jak to tutaj się spisze. Dobra. Ale jedziemy, pokosimy tą zielonkę. No i wiadomo, zielonka pójdzie na kiszonkę. Będziemy kiszonkę robić. Jedziesz, gościu? Dobra. Ciekawe, tutaj gdzieś się rozłożyć musimy. Jak my się tutaj rozłożymy? To wszystko zasiane. Czekajcie, może tak. Co to sąsiad ma tutaj? Jęczmień, ale jeszcze nie wyrośnięty taki, to jest żyto. <clears throat> Dobra, zostawimy tutaj. Niech się tutaj będzie. I teraz tak. Podczepimy naszą... Jak widzicie, to szeroki sprzęt. On ma... Szerokości ma niby 5 metrów, wiecie, ale... Ile to tak naprawdę jest tutaj? To powiem wam. Nie wiadomo.
Dobra. Teraz złożymy koła. Czekajcie, jeszcze chyba trzeba będzie podłączyć wałek, nie? Tak, wałek jest niepodłączony. Dobra, podłączony teraz. Kabli nie ma. Okej. Dobra. No i co? I lecimy z tym, nie? Lecimy żyto na zielonkę. Niby dojrzałe. Czekajcie, czy to są chwasty tutaj? Przecież ja wszystkie chwasty, wydawało mi się, że ja je usunąłem. Nie, one się tak odbija po prostu. Myślałem, że to są chwasty, wiecie? No dobra, słuchajcie. Ważne, że jakoś w miarę to tutaj działa. Może tak, może pojedziemy sobie na początek w tą stronę. Zobaczcie, jaki szeroki zrzut, nie? Tutaj zostawia, no. No właśnie powiem wam, nie jestem pewien, czy ta kosiarka sobie, <clears throat> czy ta nasza belarka sobie z tym poradzi. Czekajcie, jak to wygląda tutaj. No, kręci ładnie, nie? No i tutaj, słuchajcie, żyto pocięte. Kurde, ciekawe. Ciekawe, ile mi wyjdzie z tego, nie? Potencjalny plon, czekajcie, gdzie to jest? 1,66 hektara tutaj jest pole. 1,5 hektara zielonki. No, zobaczymy, nie? W każdym bądź razie nawet nieźle to tu idzie. Ładnie to tutaj wykasza. Wiadomo, że tutaj będzie można jeszcze, wiecie, tą... Czekajcie, jak to... Kosiarką można było to przejechać, słuchajcie, ale tak, żyto jest dosyć wysokie, wiecie, ja tam nie wiem, czy ja chcę kosiarką to przejeżdżać. Wolałem właśnie taki kombajn kupić. Tym bardziej, że wiecie, on nie był jakiś tam nie wiadomo jaki drogi. A zawsze to można sprzedać. W sumie wyszło nam 40 tam 2 czy 3 tysiące.
O, zobaczcie, byczki nasze dorastają już. Byki w maju będzie można zawieźć na sprzedaż. No i w maju będziemy też łąkę mieli już, nie? Więc też będziemy sobie tutaj chcieli. Słuchajcie, o tam po prawej stronie, jak widzicie, jest właśnie taki, wiecie, miska na siano, nie? Żeby tam wrzucać dla nich. Ja będę chciał takiej wielkości belkę zrobić. Mam już upatrzony sprzęt. <laughs> Radziecki taki. Do tego. Ogromne belki robi. Stary radziecki sprzęt, ale to zobaczycie w następnym odcinku. Powiem wam, fajne tutaj modziki wlecą. Niebawem. <coughs> Póki co musimy się tu ogarnąć, jak tutaj zrobimy te... O, jak tutaj wykosimy to. Czekajcie, ja może tak spróbuję zagarnąć. O tak trochę. Tylko tak, do tyłu. Ciekawe, czy po zielonce trzeba orać pole, czy nie. Jak to wygląda tutaj? Nie, tylko chwast, dobra. Czy będzie można przejechać bronkami tutaj też? No i fajnie. Słuchajcie, no i tak to widzicie, tutaj idzie, nie? Jakiś tu rozwój jest. Dzięki za wszystkie komentarze, które zostawiacie pod filmami, za łapeczki, za wyświetlenia. Powiem wam szczerze, naprawdę fajnie jest, bo jakby mogę robić to, co lubię. Dzięki wam. Wam się też, widzę, to podoba. A tak jak mówię, ta seria będzie ciągnięta aż do Farminga 25, czyli do 12 listopada. Tak naprawdę. Mam tutaj nadzieję rozwinąć się jak najbardziej. Dobra. No bo co? No bo od listopada będziemy już grali w Farminga 25, nie? To jest raz. A dwa, słuchajcie, druga sprawa jest taka, że O. Dobra. Druga sprawa jest taka, że gram sobie też prywatnie na tej mapce takiej, która ostatnio wyszła. Widzieliście też prezentację tej mapki u mnie na kanale, Krajeńskie Pola. Bardzo fajna mapka, tylko słuchajcie, z jakiegoś powodu ona 2 dni po premierze na ModHubie ona znikła. Chyba na 3 dni i znowu się pojawiła, nie? Także nie wiem, czy tam coś tam ktoś zgłosił, widocznie coś było nie tak. Jedyne, co zauważyłem na tej mapce, to tam jest problem właśnie ten sam, który był u Riota na Szpakowie, a mianowicie przetrząsarka, tak? Bo kiedy przetrząsarka przetrząsa, no to jakby nie ten. Wiecie, zostawia tylko taki pasek za sobą tego przetrząśniętego siana i to tyle, nie? Jakby nie ma tam, wiecie, takiej animacji porządnej. Ale wiecie, to też nie jest tam jakiś tam mega duży problem, nie? W ogóle nie nazwałbym tego problemem tak naprawdę. Dobra, pojedziemy jeszcze tak. Oj, czekajcie. Muszę cofnąć trochę. Strasznie głośny ten sprzęt jest, nie? To jest jedyny jego minus, nie? To jest strasznie głośny. No ale wiecie, to też jest stary sprzęt. Ciekawe tylko, czy do niego... No nie, no przyczepy nie mógłbym podłączyć, bo on wałka nie ma, nie? Bo można było z przyczepę samozbierającą podłączyć, albo nawet i od razu kostkarkę, ale... Znaczy belarkę. Ale on nie ma właśnie tego wałka, nie? Z tyłu. No dobra, słuchajcie, i tak piąteczką fajnie się kosi, dobrze jest. Tak jakbym kombajnem kosił żyto normalnie. Bardzo fajnie to idzie. Mamy 3 łąki. Słuchajcie, niedługo będziemy ruszać właśnie z nowym traktorem. Być może pojawią się nowe zwierzęta. Będę chciał rozbudować kurnik, wiecie? Tam na gospodarstwie, tam gdzie teraz jest kurnik, tam obok mam taką dziurę, w której jest zebrana gnojowica stara, taka wiecie, woda jakaś się zebrała, tam błoto. Ja będę potrzebował kamienie, żeby to zasypać żwirem, utwardzić i słuchajcie, i tam zbuduję większy kurnik, nie? Jakiś taki bardziej nowoczesny, fajny jakiś kurnik zbudujemy, żeby było więcej kur, tak?
Dlatego też chciałem pole zakupić, żeby na przykład takie już 2 hektary mieć, na którym można by było na przykład pszenżyto siać, czy tam pszenicę, żeby zawsze kury miały co jeść, tak po prostu, nie? Więc to też są takie plany, ale póki co trzeci ciągnik na gospodarstwo. Fordzik ładnie się spisuje właśnie z tym, z pługiem, z kultywatorem, z siewnikiem. Bardzo fajnie się spisuje, bardzo fajnie mu to idzie. I zobaczymy. Ale trzeci ciągnik, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, bo myślałem sobie o wymianie kombajnu, ale pomyślałem sobie tak, no dobra, zrobiliśmy raptem 2 sezony żniw tym kombajnem i tyle, no ale on jeszcze jest bardzo dobrym kombajnem, nie? To jest najmniej używana maszyna, ale najbardziej potrzebna, nie? Kombajn na całym gospodarstwie, no ale ja bym go jeszcze chciał jednak trzymać. Dobra. Zobaczcie, jak to fajnie idzie, naprawdę. 10 na godzinę. Muci to niesamowicie, nie? Cieniutko przy samym tym, przy samej ziemi. Wiecie, nie to co kombajn, że zostawia łodygi, tylko tu przy samej ziemi, zobaczcie, pokos ładny. Wiadomo, tu trzeba będzie wapno rozsypać, bo tu trochę tego, te żyto trochę tego pH zżarło. I będzie trzeba nawozu trochę rozsypać, bo to też... Chociaż jeszcze nie wiem, co tutaj będziemy siali na przyszłość, ale... I obornik, i właśnie wapno będzie tu potrzebne na tym gospodarstwie. Dobra. Ładnie idzie, słuchajcie. Ładnie tutaj się kosi. Dajcie znać, co wy myślicie o tym. A dzisiaj myślę sobie, będzie właśnie taki krótszy odcineczek. Ja sobie jeszcze tu parę razy przejadę w to i we w to. I zostawię po prostu już was z takim krótkim odcinkiem. Wiecie, nie zawsze te odcinki muszą być nie wiadomo jakie długie. Może coś tutaj jeszcze pokażę wam tylko, o co mi chodzi z tym kurnikiem.
Czekajcie, ja sobie się tutaj zatrzymam na razie. Wyłączę. Fajnie tutaj, zobaczcie, porobiony ten pokos. Wszystko się ładnie zbierze, się zbeluje, będzie na sprzedaż. Tylko teraz tak, kiszonka, kiedy ona by poszła na sprzedaż, powiedzcie mi? Czy ona idzie jako zielonka, czy ona idzie jako kiszonka? Nie no, kiszonka, bo to będzie raczej ten. Kiszonka. Gdzie jest kiszonka? Tu jest. W styczniu za 567. No, nieźle. Zobaczymy. Słuchajcie. Pomyślimy jeszcze. Pokażę wam tutaj tylko, jakbym chciał zrobić z tym kurnikiem na przyszłość. A mianowicie, słuchajcie, ta dziura do zasypania, o, tutaj to wszystko jak to zasypię, tu wyrównam ten teren, tu będzie trzeba kupę kamieni przywieźć, nie? Wyrównać ten teren i tutaj zamiast tego kurnika, o, to powstanie kurnik, bo ten jest kurnik na 100 kur, powstanie na 200 albo na 300, wiecie, ten budynek to jest taki, no trochę się sypie, nie? Nie ma co gadać, nie? To nie jest, wiecie, to nie jest nowy budynek, nie? On ma swoje, widzicie, wady, nie? Okno podparte tym kijkiem i tak dalej, nie? Ten płot tutaj też to jest taki, wiecie, zbity, bo zbity. I kury chciałem właśnie tutaj zacząć hodować. A co tutaj postawię? Nie wiem jeszcze. Także tyle, słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku. Ja zobaczę, co tutaj kury działają. Tyle w dzisiejszym odcineczku. Jeżeli podobał wam się, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję na kanale i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, hej.